Przetrwać, a część takiej państwowej pomocy, mówił Paweł Borys, być może powinna być celowana na przykład w transformację takich firm i ich ewentualne przebranżowienie.
Speed camera, drive carefully.
Pełną rozmowę z Pawłem Borysem mogą Państwo znaleźć w aplikacji Tok F M. A już teraz rozmowa o mieszkaniach. Ile kosztują i czy ta druga fala pandemii koronawirusa to dobry moment właśnie na poszukiwanie lokum. Zapraszam.
Raport gospodarczy.
A naszym gościem jest dziś pan Jarosław Sadowski, główny analityk Expandera. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiali trochę o danych historycznych, ale nie mniej ciekawych, bo wydaje się, że z tych danych możemy też wyciągnąć wnioski na przyszłość. Te dane historyczne to dane o cenach mieszkań w trzecim kwartale. Trzecim kwartale, czyli w tym okresie, który skończył się wraz z końcem września. Zacznijmy może od cen mieszkań. Co możemy powiedzieć o tym, ile trzeba dziś na rynku nieruchomości zapłacić za mieszkanie? Czy trzeba było w tym trzecim kwartale?
Ja zacznę od tego, że mówimy o cenach ofertowych, czyli te, których oczekują sprzedający, bo są jeszcze ceny transakcyjne, po których faktycznie są zawierane transakcje, ale tych jeszcze niestety za trzeci kwartał nie znamy. Na razie znamy tylko te z ofert sprzedaży. No i jak na razie, przynajmniej do trzeciego kwartału, te ceny pozostawały bardzo stabilne. One pozostawały w miarę na poziomie zbliżonym do tego, co mieliśmy no, na początku pandemii, można powiedzieć, czyli w marcu, kwietniu. I od tego czasu one, tak patrząc na cały rynek, pozostają na w miarę stabilnym poziomie, ale oczywiście jak przyjrzymy się już konkretnym miastom, a nawet my w raporcie podzieliliśmy nawet jeszcze te mieszkania na segmenty typu małe mieszkania, średnie mieszkania i duże mieszkania. No i jak się spojrzy...
No właśnie, to jest takie złudzenie statystyki, że jak to wszystko będziemy patrzeć na to tak z daleka, to mogą nam umknąć pewne różnice i szczegóły.
No właśnie, jak spojrzymy już tak bardziej szczegółowo, to się okaże, że rzeczywiście trochę tych zmian gdzieniegdzie się pojawiły i były to zarówno oczywiście podwyżki, jak i obniżki, tylko one się znosiły, dlatego przeciętnie można powiedzieć, że te ceny są takie bardzo stabilne, ale jest kilka ciekawostek, myślę, o których warto wspomnieć. Najwięcej, znaczy najlepiej można powiedzieć, radziły sobie małe mieszkania, czyli takie do trzydziestu pięciu metrów kwadratowych. I tutaj te ceny nawet minimalnie można powiedzieć, że wzrosły i szczególnie myślę, że tu warto wspomnieć o Warszawie, czyli największym rynku nieruchomości. I tutaj te małe mieszkania kosztowały było siedem procent.